Niedziela, kolejna niedziela w Kosiance. Zacznę z tej strony. Od stodoły. Tu jedna Honda zabytkowa. Druga Honda zabytkowa. Tam Yamaha.
Ty?
Tu motocykliści zmęczeni.
To się zmęczyłeś?
Tu motocykl największy.
To przyjemność była.
Tutaj jest rower crossowy. Przynajmniej tak się nazywa. To motocyklistka zgłodniały.
No.
Motocyklista zgłodniały. To motocykl zmęczony. Na Fordzie pick-upie. Tu. Jest to. Tu. O, nagram, Darek się upomina, bo Darek ma perełkę taką, wiesz, starodawną. O, już, już są pojeżdżone. To jest zaprzęg dwukonny. Tak. Suzuka i K T M. To jest dziewczyna i chłopak. Wiesz?
I się bardzo lubią.
Lubią się, no. Lubią się, widać, że się lubią, wiesz, uśmiechnięte buźki mają. Wiesz? Zobaczymy jeszcze pozostałych chłopaków, co oni mają na samochodzie. Tutaj na tym pick-upie jest stara Honda też, taka oldschoolowa. Jeździła też dzisiaj. To jest ta kultowa Yamaha D T, że tak powiem, bieda enduro tak zwana. Ale kiedyś taki model wygrał u nas zawody na krosowisku.
Nowszy.
Oj tam bieda. Zaliczył.
Nowszy na sto czterdzieści cztery był. Chociaż na tym, szkoda, że ci nie zrobiłem zdjęcia na tym. No i odjeżdżają motocykle zapakowane. Tu jury siedzi i patrzy, czy te pojazdy są prawidłowo zabezpieczone.
Ja nawigację włączam.
No.